Jest nasz pierwszy gość, pan pułkownik Mariusz Kozłowski, emerytowany pułkownik Służby Kontrwywiadu Wojskowego, specjalista od spraw bezpieczeństwa. Witamy serdecznie, panie pułkowniku.
Witamy, dzień dobry.
Kłaniam się czołem.
Pierwsze pytanie, panie pułkowniku, to hmm, tak się zastanawiam, czy te pożary są e, e, dziełem przypadku, bo e, dwie stacje warszawskiego metra, stacja transformatorowa na Grochowie, zakład energetyczny w Garwolinie, awaria, ter...
Bloki mieszkalne.
bloki mieszkalne w Ząbkach. Codziennie coś się pali, tak się zastanawiam, czy to ludzie się zastanawiają, czy to ma jakiś związek z polityką, czy to jest, może być wykorzystywane przez służby, czy wręcz wywoływane przez służby.
Szanowni Państwo, pożary zawsze są przypadkowe. Należy jednak sprawdzić i wykluczyć, czy nie były to podpalenia. Ilość tych pożarów, intensyfikacja, szczególnie w okolicach Warszawy, uwaga, po prawej stronie Wisły, tak zwanej linii Wisły, to jest bardzo interesująca sprawa z kontrwywiadowczego punktu widzenia. Nie należy wykluczać, że ilość tych pożarów oraz czas, w których one wybuchają, ma charakter zorganizowany. To jednak jest kwestią do wyjaśnienia dla polskiego kontrwywiadu.
No właśnie.
Należałoby nanieść miejsca tych pożarów na mapę i dokonać głębokiej analizy. No, nic się nie pali, yy, nic się nie pali samoczynnie, zawsze jest jakiś powód. W tym przypadku, biorąc pod uwagę sytuację polityczną, ale również geopolityczną, należałoby zadać to pytanie i szukać informacji. Ale to jest bardzo skomplikowana, długa sprawa dotycząca e, tak zwanego rozpoznania kontrwywiadowczego terenu.
No właśnie, to dopytam, bo rzecznik służb specjalnych mówi o tym, żeby nie wywoływać paniki. To chyba właśnie o tę panikę chodzi, prawda? O takie wywołanie braku poczucia bezpieczeństwa. Jak pan na to patrzy?
Wydaje mi się, że pan rzecznik Jacek Dobrzyński raczej zamienił się w rzecznika sytuacji kryzysowych w rządzie, ponieważ mówienie o tym, żeby nie wywoływać sytuacji dyskusyjnych, w tym momencie jest nie na miejscu. Ja oczekiwałbym raczej od pana rzecznika tego, by codziennie razem z odpowiednimi służbami, a więc nie tylko strażą pożarną i policją, robili jasne, częste i głębokie konferencje informując o postępach. Pożar, na razie nazwijmy to pożar, a nie podpalenie tych bloków mieszkalnych jest bardzo niepokojące. Natomiast no, Cóż, no pan, pan Jacek Dobrzyński jest w bardzo trudnej sytuacji. Jedyne, co może teraz robić, to gasić pożary, ale raczej na
Po, po, te polityczne, te, te,
poziomie rządowym.
Polityczne
polity, te
Właśnie, na poziomie rządowym.
pożary.
polityczne.
<laughs> Komunikacyjne.
E, e, panie pułkowniku, bo chciałem przejść do, do e, sprawy no, ba, bardziej zasadniczej. Nowy skład e, Biura Bezpieczeństwa Narodowego.
Mhm.
Pan prezydent Karol Nawrocki o, o, odkrył karty. Sławomir Cenckiewicz, generał Andrzej Kowalski, generał Bryś w składzie. Co to oznacza taki, taki skład personalny? Co, co oznacza ta aktywna rola B B N-u zapowiadana przez profesora Sławomira Cenckiewicza?
To jest na pewno nowe, bardzo merytoryczne otwarcie. Obaj wspomniani generałowie, Bryś i Kowalski, to są ludzie mniej więcej w tym samym wieku, z bardzo podobną, z bardzo podobnym bagażem służby. Niesamowitym jest to, że w przypadku Andrzeja Kowalskiego jest to pierwszy szef kontrwywiadu i wywiadu Rzeczpospolitej, który jest na tak wysokim stanowisku. Z jednej strony mamy generała Brysia, który ma olbrzymie doświadczenie bojowe, ponieważ był, walczył na teatrze wojennym w Afganistanie, o ile dobrze pamiętam, chyba też w Iraku, ale w Afganistanie na pewno. I mamy Andrzeja Kowalskiego, generała, który zna e, wojsko od podszewki. To jest były szef służby kontrwywiadu i wywiadu wojskowego i w połączeniu żołnierz, żołnierz, czyli Bryś i <clears throat> Kowalski funkcjonariusz, to jest niesamowite połączenie, które nigdy w Polsce, o ile ja pamiętam, a jestem dość starym człowiekiem, nie miało miejsca. Innymi słowy, to jest nowa jakość.
No i szef tego
E...
No właśnie.
przedsięwzięcia, czyli profesor Sławomir Cenckiewicz, znany no, z tego, że jest bezkompromisowy i ma ogromną wiedzę na temat obcych, obcych wpływów w, w naszym kraju.
No i nie poddaje się, jest wytrwały pomimo ataków. Tak, tak.
Panie, drodzy Państwo, ja powiem tylko jedno. Ja, ja mam pe- jedną pewność co do tego składu i kierunku działania B B N-u. Tak jak pan redaktor powiedział, oni będą bezkompromisowi, ale w wojnie o Polskę. Uczciwą i wolną oraz bezpieczną.
To jeszcze na koniec chciałem się zapytać o sytuację na granicy, bo dzisiaj wprowadzane są kontrole. Z doniesień wiemy, że użyto dosyć dużych sił i środków, tam nawet żołnierzy WOTO za, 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 zaproszono na, na, nad granicę. To, co budzi moją obawę, to czy jakaś znowu budka pod ambasadą się nie spali. Krótko mówiąc, czy nie, nie będzie jakiejś prowokacji przeciwko obywatelom, którzy chcą bronić polskiej granicy.
No, kumulacja sił i środków na granicy przez państwo polskie jest czymś bardzo dobrym, ale nie należy wykluczać, że część tych zasobów zostanie wykorzystana przeciwko inicjatywie pana Roberta Bąkiewicza, który jako pierwszy i jako jedyny zorganizował tam już wcześniej tak zwane zabezpieczenie. Można powiedzieć, że on jako tak zwany generał e, tych ludzi dokonał pierwszej instytucjonalnej, pierwszego instytucjonalnego rozwiązania, który posiada zasoby ludzkie oraz sprzętowe. No przecież oni nawet dronami latali, e, to rozpoczął. Ja się obawiam prowokacji, ale mam nadzieję, że rządzący pójdą po rozum do głowy i staną razem funkcjonariusze, żołnierze z polskimi obywatelami i będą strzec naszej granicy.
Wszyscy mamy taką nadzieję.
Wprowadzenie, wprowadzenie kontroli jest czymś bardzo pozytywnym.
Tu stawiamy kropkę Enej skrzydlate ręce teraz przed Państwem, my wrócimy niedługo.
Poranek.